Cześć wszystkim, witam e, zodiakalne strzelce na czytaniu na luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Em, luty, ponieważ zagapiłam się na styczeń, więc zaczynamy od pełnego następnego miesiąca. Na tym kanale pojawi się już niedługo e, czytania miłosne, miesięczne, prawdopodobnie też tygodniowe, tygodniowo ogólne, więc e, zobaczymy, co tam będzie się działo. A tymczasem zaczynamy. Życzę Wam jak najlep- najlepszych i najbardziej pomyślnych kart, drogie strzelce. I lecimy. Strzelec luty, oj, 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 dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Strzelec luty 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 dwa tysiące dwudziesty. A, aż mi wypadło. Karta słońca, to dobrze. Strzelec luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Mm, kurczę, coś mi te karty się tak nie układają. Może inaczej. Dobra, już rozkładam. Już patrzymy. O. Dobra. Jak u strzelców w lutym będzie wyglądała praca, finanse, uczucia, mm. zdrowie, samopoczucie. Okej, dobra, to zaraz Wam powiem. Otoczenie. Mhm, no dobra, zobaczymy dalej. Dom, rodzina. Puh, co Wy tutaj, strzelcy, takiego rozrabiacie, widzę. Coś tutaj rozrabiacie chyba. E, co, po, e, co idzie w Waszą stronę takiego pozytywnego? Dobra. Mm, co robić w miesiącu lutym? A czego nie robić? Dobra. Tle czytania Najwyższa Kapłanka. Jaka jest rada dla strzelców na luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy? Jaka jest rada dla strzelców na luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy? E, czwórka kielichów. No to by się zgadzało. Macie się ustabilizować, jakoś skupić się na tym, co macie, mm, znaleźć jakąś równowagę e, i przede wszystkim e, działać w zgodzie ze sobą, bo tu mam najwyższą kapłankę też. Zgad- działać w zgodzie ze sobą, ale w sposób zrównoważony mm, i jednocześnie dążą, dążyć, dążyć do tej równowagi, do tej stabilizacji. Mimo tego, że może ona się wydać Wam troszeczkę nudna, to nie zmienia w dalszym ciągu faktu, że tutaj trzeba e, troszeczkę tej stabilizacji Wam w życiu, bo widzę, że tutaj macie mocną energię trójkątową. No nie do wszystkich strzelców na pewno, ale no, no po prostu mi się to rzuca w oczy. Romanse, trójkąty, no strzelczyki rozrabiacie.
<laughs> Albo to wasz partner, albo partnerka rozrabia, no ale zobaczymy, dobra. Jeśli chodzi o pracę. E, tutaj mamy e, króla e, buław, czyli będziecie sobie tutaj działać, będziecie mieli dużą motywację. Dla osób, które szukają pracy, jest to dobry czas, żeby ją znaleźć. Będziecie bardzo zmotywowani, będziecie jej szukać, będziecie działać w tym kierunku. Dla osób, które już mają pracę, będziecie bardzo tacy mm, pro praca. Będziecie starać się z niej jak najbardziej spełniać, jak najwięcej z niej wyciągać. Bardzo pracowity wychodzi mi na to, że luty. Jeśli chodzi o finanse, karta Słońca, jeżeli mieliście jakieś problemy finansowe, widzę, że one tutaj się troszeczkę rozwiążą i jakaś ciemna droga, którą szliście, to właśnie <laughs> finansowo się troszeczkę rozświetli. Być może jakaś taka większa jakaś możliwość zarobku. Dlaczego tu jest karta Słońca? Dlaczego tu jest karta Słońca na poziomie finansów? Dlaczego to jest karta Słońca na poziomie finansów? Bo mamy kartę, kartę cesarza. Tak, będziecie tutaj starać się jak najwięcej zarobić, poprawić swoją sytuację finansową. Być może przyjdzie ktoś do Was z ofertą, albo pomoże Wam ktoś, na przykład, nie wiem, cesarz może wskazać na przykład na ojca. Pomoże Wam ktoś po prostu finansowo. Będziecie starać się skupić właśnie na tym, jak najlepiej Wam się powodziło materialnie. Jeśli chodzi o uczucia, mamy trzy pentakle. No, energia trójkątowa. No, trójkąty wyszły mi, powiem Wam szczerze, w trzech miejscach. No i jeszcze dwa miejsca mi wskazują na jakieś odejścia, <laughs> więc słuchajcie, no jakby nie do wszystkich strzelców. Dobra, po kolei. Jeśli chodzi o uczucie, dlaczego jest trójka pentakli? Dlaczego w uczuciach jest tu trójka pentakli? Bo mamy y, piątkę kielichów i sąd, dobra. Jakiś smutek. Jesteście z jakiegoś powodu smutni. Jest tutaj, to, to ojejku, sobie jeszcze jedną dołożę kartę. Dlaczego? Dlaczego tutaj tak jest? Bo mamy magika, dobra. Jakieś... Więc teraz tak, słuchajcie. Scenariusze są takie. Pierwszy scenariusz jest to jakiś trójkąt. Są tu jakieś manipulacje, są tu jakieś oszustwa, są kłamstwa. I wydaje mi się, że wy albo ta osoba, z którą jesteście w tym trójkącie, nie czuje się z tym dobrze, czuje się z tego powodu smutna. Być może to jest też tak, że któraś ze stron chciałaby czegoś więcej, ale zdaje sobie sprawę, że jestem właśnie w relacji z drugim dnem, gdzie niestety no, nie ma takiej możliwości, jakby sobie tego życzyła. A wiecie co, aż sobie zapalę. Um, nie ma takiej możliwości e, związku i relacji, jaki by chciała pewnie z wami, bo jesteście już w jakiejś, powiedzmy, relacji, albo ta druga strona jest i tak dalej. Natomiast Kwestia jest taka, słuchajcie, że mm, tutaj może się pojawić po prostu ktoś, kto będzie próbował z wami też zmanipulować albo was wciągnąć taki trójkąt miłosny, czego nie powinniście robić, bo ktoś tutaj się czuje z tym źle. Wydaje mi się, że to jedne z, to osoby, które są tego po prostu świadome. Inną opcją jest to, że czujecie się smutni, osamotnieni w związku. Gdzieś tutaj nie macie tego, czego do końca byście oczekiwali. Macie jakieś pewne chęci, umiejętności, ale ta druga strona, czy też wy, nie może wam tego dać. Z tego względu, że być może macie inną, inny poziom charakteru, inny poziom temperamentu i mm, no jakby no nie do końca to działa. Więc tutaj starajcie się, się nie wchodzić po pierwsze w trójkąt, starajcie się, no nie właźcie po prostu w trójkąty, no bo tu nie ma co się starać, tylko to jest pełni świadoma decyzja. Nie wchodźcie w trójkąty, też, nie stara, też zwróćcie uwagę, czy może osoba, z którą zaczynacie się spotykać, e, przypadkiem jakiejś takiej relacji nie ma już e, z kimś innym. Mm, I na to też zwróćcie uwagę i nie manipulujcie, albo też nie dawajcie sobą manipulować w kwestii e, uczuć. Następnie mamy tutaj zdrowie, samopoczucie. Ogólnie rzecz biorąc, będziecie zadowoleni. Będziecie szczęśliwi, raczej tutaj jeśli chodzi o zdrowie i samopoczucie, nic tu się złego nie dzieje. Mamy tutaj kartę świętowania, bo trójkę kielichów, ale też może wskazywać nam na właśnie um, trójkąt. Dlaczego to jest trójka kielichów? Zdrowie, samopoczucie. Dlaczego to jest trójka kielichów? Zdrowie, samopoczucie. Mamy koło fortuny, dobra. To wcale nie musi oznaczać też trójkątu tutaj. A, i jeszcze tak zwróćcie proszę Was e, uwagę, jeśli chodzi o uczucia. Jeżeli e, nie jesteście mm, w żadnych związkach, czy na pewno to, co macie na dzień dzisiejszy, jest dla Was satysfakcjonujące? Czy może nie potrzebujecie zmian, czy czujecie się w takiej sytuacji uczuciowej, miłosnej, czy też po prostu emocjonalnej dobrze? Dobra, wracamy teraz do... E, może jesteście zbytnio samotni. To też jest taka możliwość. E, jeśli chodzi o tutaj o zdrowie i samopoczucie, będziecie raczej zadowoleni, szczęśliwi, nic jeśli chodzi o fizyczność nie dolega, o e, psychikę też. Jest takie odwrócenie się szczęścia w waszym kierunku, tylko jeszcze ewentualnie zwróćcie uwagę, czy nie za dużo spożywacie alkoholu, czy jakichkolwiek tam innych używek, jeżeli chodzicie gdzieś na jakieś imprezy, na jakieś tutaj spotkania towarzyskie. Zwróćcie uwagę, czy przypadkiem nie za dużo pijecie, ewentualnie na wątrobę, no, no wiadomo, alkohol. Otoczenie. I znowu tutaj mam kartę trójkąta, no słuchajcie.
Może być tak, że to wy wiecie o jakimś cudzym trójkącie, macie powiedzmy znajomych, którzy są w jakimś związku i któryś z tych osób ma jakiś trójkąt. I nie wiecie, co za bardzo z tym zrobić i jakby staracie się jakby tutaj zrównoważyć, bo jedną powiedzmy stronę lubicie i drugą, ale nie chcecie też jednocześnie wchodzić im powiedzmy z butami w życie. Też może być taka możliwość. Dlaczego to jest trójkąt? Albo jeżeli to nie dotyczy osób z waszego otoczenia, znajomych, przyjaciół czy z rodziny, dlaczego to jest trójkąt? Dlaczego tu jest karta kochanków w otoczeniu? Dlaczego tu jest tak? Bo mamy siódemkę buław, dobra. O kurde, no i słuchajcie, no karty zdrady pod spodem. Ojej, ojej, oj, oj, albo to wy rozrabiacie, albo ktoś od was rozrabia mocno. No, kurczę, przepraszam, no ale ja nie to, że widzę wszędzie te trójkąty, ale po prostu to jakby przedstawia mi się tutaj w kartach. Mm. Więc teraz tak, macie do podjęcia trudny wybór. Jeżeli właśnie chodzi o znajomych czy osoby z waszego otoczenia, które są w takowym trójkącie, wy akurat tak się złożyło, o tym wiecie i nie wiecie, co zrobić z tą informacją do końca. I to jest dla was ciężkie do zrobienia. I moim zdaniem tutaj powinniście przede wszystkim zaufać, tak jak w radzie kart, zaufać swojej intuicji i temu, co uważacie za słuszne. Tak mi się wydaje. Tutaj jak patrzę, że zaufać swojej intuicji, zauważyć, co jest słuszne, co dąży do harmonii, żeby jak najbardziej zharmonizować też swoje otoczenie. Więc jeżeli na przykład wam coś nie służy, albo jest jakaś osoba fałszywa w waszym otoczeniu, to jak najbardziej ją wykluczyć. E, ale dobra, wracamy do tych kochanków tutaj. Jeżeli to nie jest żadna osoba z waszego otoczenia, tylko dotyczy to was. Świadomie bądź też nieświadomie, bo to też jest istotne, e, to musicie się z tym uporać. Będzie dla was to bardzo ciężkie. Tak mi się wydaje. Że możecie być w trójkącie nieświadomie, albo właśnie to wy, w sensie świadomie jesteście i zdajcie sobie sprawę, że wasz partner kogoś ma, albo wy macie po prostu. I proszę tutaj uważać, bo to jest bardzo, może się odbić na waszym zdrowiu psychicznym. Tutaj raczej odcinać takie relacje, niż nie włazić. Dom, rodzina, karta odejście, szóstka mieczy. Być może, albo ewentualnie ktoś... Albo słuchajcie, jeszcze wrócę do tego otoczenia, mamy tutaj kartę zdrady. Też może być tak, jeszcze przyszło mi na myśl, że jeżeli już nie chodzi tutaj o kontekst miłosny, możecie mieć w swoim otoczeniu właśnie osobę zdradliwą, tak jak wcześniej wspomniałam, że po prostu odcinać takie osoby. Mamy tutaj kartę zdrady, ktoś wobec was nie gra fair. Zwróćcie uwagę na swoje otoczenie, przyjrzyjcie się niektórym osobom. Mm, może by, mogą być to bliźnięta, tak przyszło mi przez myśl. Albo może być to właściwie każdy znak, ale bliźnięta, no to kochankowie, ale zwróćcie po prostu uwagę na osoby w swoim otoczeniu, na to, co wy robicie, jak postępujecie i ewentualnie wasz partner, partnerka.
E, w rodzinie jakieś czekanie na kogoś, odejście kogoś. O co tu chodzi? Dlaczego tu jest szóstka mieczy? No mamy króla mieczy, dobra. Czekacie na jakąś osobę spod znaku wietrznego. Czekacie na jakiś jej ruch, jakaś jest tutaj... Okej, dobra, to jest dziesiątka mieczy. Jest jakaś blokada, jest jakiś smutek związany z osobą. Może nie musi, spod znaku wietrznego. Wydaje mi się, że to jest mężczyzna, znaczy król, no to jakby... Może być to też kobieta, no przełóżcie sobie na swoje. Wydaje mi się, że bardziej mężczyzna. Czekacie na kogoś, zastanawiacie się, co zrobić z tą osobą, albo co ta osoba zrobi. Wydaje mi się, że jest troszeczkę zamknięta. Inną opcją jest to, że czy po prostu czekacie na możliwość kontaktu, czy pojechania do jakiejś osoby spod znaku wietrznego, może nie musi, i chcecie tutaj w tym kierunku coś zadziałać, albo ewentualnie czekacie na jakąś możliwość właśnie podróży, ogólnie rzecz biorąc w rodzinie, nie wiem, zmiany jakieś typu przeprowadzka, wyjazd, cokolwiek, coś związanego ze zmianami, czekacie. I też jest bardzo istotne, też król może mówić o tym, król mieczy, że żebyście przeczekali, żebyście nie panikowali, jeżeli cokolwiek nie jest od Was zależne, żebyście wytrzymali, przeczekali konkretnie i nie, nie, nie rozmieniali się na drobne w tej kwestii. Dalej, co tu my mamy? E, jeśli chodzi, co idzie pozytywnego w Waszą stronę? E, dla niektórych może być to mężczyzna spod znaku wodnego. E, rak, e, na przykład rak, e, bla, rak, ryby, skorpion. Albo jakaś miłość, o co tu chodzi, albo po prostu jakaś taka satysfakcja emocjonalna. Dlaczego tu jest król kielichów? Co pozytywnego idzie? Dlaczego to jest król kielichów? Bo jest sąd, dobra. I piątka mieczy, kurczę, no. <laughs> Słuchajcie, jeżeli y, są wersje takie. Macie długie czytania dzisiaj, ale dużo wątków jest tutaj. E, jeżeli macie w mieście swoim albo macie otoczenie jakąś osobę, która nie była wo- wobec Was życzliwa, gdzieś Wam biła ten nóż, przysłowiowy nóż w plecy i gdzieś nieserdecznie wobec Was postąpiła, będzie wyrównanie jakichś tutaj rachunków, jakieś zadośćuczynienie, rozwiązanie jakiejś sytuacji i, i przyjęcie jakiegoś spokoju ducha w tym wszystkim. Będziecie emocjonalnie mm, tutaj e, spokojni. Drugą opcją jest to, że tutaj e, wszelkie, ogólnie jakiekolwiek rodzaju spraw zostaną rozstrzygnięte, które Was męczyły psychicznie, emocjonalnie, a one gdzieś tutaj zostaną rozwiązane. To też dla niektórych idzie jakaś osoba, która jest właśnie spod znaku wodnego, może nie musi. Osoba empatyczna, dobra, serdeczna, jakaś miłość, jakaś pozytywne wibracje tutaj totalnie. Następną rzeczą, którą tutaj mamy, jest co robić. Karta pazia monet, słuchajcie, może być to w ten sposób, że Szukajcie rozwiązań finansowych. Albo, dlaczego to jest paź pentakli? Bo mamy kartę ha, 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 diabła, dobra. Słuchajcie, skupić się na pracy, skupić się na finansach. E, diabeł mówi często o takim aspekcie pozytywnym, o jakichś takich e, mm, egoizmie zdrowym i patrzeniu na pryzmat tego, czego wy potrzebujecie. Więc wydaje mi się, że powinniście też zwrócić na to uwagę, czy na pewno czegoś wam nie brakuje, w jaki sposób to osiągnąć, ale nie w sposób um, głupi, że tak powiem, i zachłanny, tylko żebyście spojrzeli na to jakby tak, takiej zdrowej, egoistycznej strony, czego potrzebujecie i jeżeli to chodzi o jakieś finanse, rzeczy materialne, żebyście zastanowili się nad tym, jak to osiągnąć. Kart, e, kartą ośmiu kielichów jest to, czego nie robić, nie odchodzić. Nie myśleć o odejściu, nie zastanawiać się nad tym, czy może lepiej byłoby nam samym, czy odchodzić do innej osoby, jak to powiedziałam wcześniej, są relacje trójkątowe u niektórych osób. Nie zastanawiać się nad tym, pozostać w tym, z czym jesteście. Nie błądzić tym myślami, bo te myśli mogą was troszeczkę pożreć. Starać się raczej tutaj działać nie pod wpływem emocji. I przede wszystkim zaufać swojej intuicji, a nie myślom czasami, które mogą się gdzieś nam w głowie pętlić wręcz. Więc nie odchodzić, nie, nie rozmyślać nad tym, co by było gdyby, tylko skupić się na tym, co jest i przede wszystkim w tej, <laughs> w tym właśnie lutym dążyć do harmonii. Jak największy, jak najwięcej takiej pozytywnej energii, unikać toksycznych relacji i zachłanności. To by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że uda Wam się wszystko tutaj, te negatywne sytuacje rozwiązać, czego Wam bardzo serdecznie życzę. I tymczasem w takim razie zachęcam do oglądania innych, e, innych filmów, do subskrypcji, lajkowania. I mam nadzieję, że do zobaczenia.